Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę moje młode od samicy srokatej. Pierwszy raz miała młode. Po trzech próbach dopiero. Samica miała 9 młodych. Tu jest gniazdo, ale dwa zdechły i dwa zostały przełożone do samicy Madagaskar. Tutaj widać jest bury, spory, chyba największy. Hawańczyki też są i czarny. Srokate, dwa pełne hawańczyki. Dwa srokate i dwa czarne. Jeden srokaty hawańczyk jest tam u samicy, tam ma gniazdo w rogu. I jeden czarny. O, tutaj czarny jest. Teraz srokatego ten jest chyba trochę mniejszy. O. Hawańczyka pokażę. Nie wiem dlaczego już hawańczyki chyba mieszane były i to bardzo poprzedni właściciel samice. Młody mają chyba tydzień. Nie jestem pewien dokładnie. Gniazdo. Przejdziemy sobie teraz do samicy Madagaskar. Jesteśmy u samicy Madagaskar. Tu ma gniazdo. Miała 3 sztuki. Teraz ma 5, bo podłożyłem od tamtej samicy srokatej. Jak widać, o, miała 3 czarno-srokate. Królik młode. Ładne ma młode. O, to jest od samicy srokatej. Hawańczyk ten. Tutaj srokate są ładnie powychodziły. 3 sztuki miała tylko. Ale na małą samicę to i tak dobrze. Ładnie rosną. Mają chyba 5 dni, jeśli się nie mylę. Nie jestem pewien. No i czarny od samicy jest tam srokatej. Mówiłem, 3 srokate, 2 podłożone. Zakryjemy gniazdo. Tu, jak mówiłem, zostały założone na tej klatce nowej poidła. System pojenia królików. Tu już kostka została wyłożona. Tu jest. I tutaj. I została założona rynna na dachu.
To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.